Jako już dziś ma miejsce premiera zasilacza KRUX Generator, zapraszam Was na jego prezentację. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Niestety mój tester do zasilaczy cały czas jest niesprawny. Wysiadły elementy, które odpowiadają za linię 3 i 3,5 V. Nie mam pojęcia, czy da się to naprawić, czy też nie. Być może będę musiał kupić coś nowego. No tak czy inaczej, dziś testów tego zasilacza u mnie niestety nie zobaczycie, ale będzie je robił Łukasz Sierant. Link do jego kanału Sierant Tech macie w opisie tego filmu, także obserwujcie jego kanał. Jak testy się pojawią, możecie na nie zerknąć. Jak widać, zasilacz jest rozebrany, bo będę Wam też chciał powiedzieć kilka słów na temat tego, co znajduje się w środku. A zaczniemy oczywiście od danych technicznych. Moc to 850 W, certyfikat 80 plus Gold, czyli sprawność na poziomie 92% i mamy 5-letnią gwarancję producenta. Co do rozkładu linii, na linii 3 i 3,5 V mamy po 20 A, ich łączna obciążalność to 110 W i pojedyncza mocna linia 12 V, na której mamy 846 W. Zasilacz posiada wszystkie niezbędne zabezpieczenia, tak aby chronić Wasz komputer, gdyby coś poszło nie tak. Jest to jednostka w pełni modularna, a długość samego zasilacza to zaledwie 14 cm, także bez problemu zmieści Wam się on nawet w mniejszych obudowach. Logo Kruxa jest na obydwu bokach i nieważne, jak zainstalujecie zasilacz w obudowie, czy wentylatorem do góry, czy też w dół, zawsze będzie ono pozycjonowane prawidłowo. Wnętrze zasilacza chłodzi wentylator 120 mm Huanhua z łożyskiem FDB, czyli Fluid Dynamic Bearing. Dokładnie taki sam jak stosowany jest w zasilaczach Corsair RM bez dopisku X. Teraz kilka słów na temat modularnego okablowania. Rzecz jasna mamy tutaj przewód 24 pin do zasilania płyty głównej. Dalej dwa przewody EPS 8-pinowe do zasilania procesora. Trzy przewody do zasilania karty graficznej PCI Express, na każdym z nich po jednej końcówce 6 plus 2 pin. To, że nie mamy podwójnych końcówek na tych przewodach, moim zdaniem jest plusem, bo zawsze lepiej jest zasilić kartę graficzną, zwłaszcza taką mocniejszą, osobnymi przewodami. Dalej, peryferia, dwa przewody po cztery końcówki SATA na każdym z nich, trzy kątowe, jedna prosta i jeszcze jeden przewód z peryferiami, dokładnie trzy końcówki kątowe SATA i jeden Molex. No i jak pewnie zauważyliście, wszystkie przewody są płaskie, także łatwiej będzie poukładać je w obudowie. Teraz zerkniemy sobie do wnętrza. Cała platforma oparta jest o OM CWT, dobrze pewnie Wam znany. Wielu producentów zasilaczy z niego korzysta. Zaraz na wejściu mamy pierwszą fazę filtrowania EMI w postaci jednego kondensatora typu X i dwóch typu Y. Dalej mamy dwie cewki, a pomiędzy nimi kolejny kondensator typu X. Główny kondensator na stronie pierwotnej to Nippon o pojemności 560 mikrofaradów. Obok niego widzimy radiator do mostka prostowniczego i tutaj od razu dodam, że mamy do czynienia z topologią pełnego mostka.
Na stronie wtórnej wszystkie kondensatory to Japońce, Nichicon i Nippon. I wszystkie, włączając to ten główny, mogą pracować w temperaturach do 105 stopni Celsjusza. Nie muszę chyba mówić, że kondensatory mają duży wpływ na jakość dostarczanych napięć, chociażby ich tętnienia. Jest rzecz jasna przetwornica DC/DC, która ma wpływ na regulację napięć i nawet jeżeli obciążycie mocno linię 12 V, a delikatnie tylko 3,3 i 5 V, co ma odzwierciedlenie w takim normalnym, codziennym użytkowaniu komputera przy jego mocnym obciążeniu, no to wtedy napięcia powinny być o wiele stabilniejsze. Także jak widać, zapowiada się całkiem ciekawie, zwłaszcza że ten zasilacz kosztować ma około 500 zł, czyli cena bardzo atrakcyjna. Jeżeli w testach faktycznie wypadnie dobrze, no to może nieźle namieszać na rynku. Dostępne będą też wersje 650-750 W. No jak mówię, odsyłam Was do Łukasza Sieranta na testy tej jednostki. Ja więcej Wam nic na jego temat, na temat tego zasilacza powiedzieć dzisiaj nie mogę. Także dziękuję Wam za uwagę. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć. A, i linka do zasilacza macie w opisie tego filmu. Hej.
Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.